Dobry wieczór widzowie, z tej strony Jasiek Dąbrowski i zabiorę was dzisiaj do piwnicy. Przygotujcie się na to wspaniałe zejście. Tylko ja i wy
Damn it, Brody. We don't even know for sure what's there.
i Brody.
She also said he got bit, which means he ain't gonna bother us.
O kurde, kogo ugryzło?
You know he's not alone. Those bastards are back, and it's only a matter of time before they find us. You know that.
I don't know shit.
Aha, dobra, oni debatują.
Nothing to you!
Spokojnie, nie krzyczcie, próbuję coś widzom wytłumaczyć. Oni debatują chyba o tym gościu, którego
There you go again, getting so mad!
What do you want me to do?
zestrzeliliśmy.
You're making me mad!
Halo, tak krzyczycie, że was słyszę, dajcie spać.
Oh, you have to tell the others about what you did!
Co zrobił?
Who's there? Show yourself!
Co się stało? Ciu.
Clem!
Kurde, czemu nie mogłem wybrać, czy chcemy zostać w ukryciu, czy się pokazujemy?
What are you doing down here, in the dark?
Brody and I were just talking. Go get some sleep.
Dosyć głośno rozmawiacie, spać się nie da.
Deserve some shut-eye. You had a busy day.
I was asleep. You guys woke me up.
No właśnie, więc teraz musicie powiedzieć, o co chodzi.
So sorry about that. I, I didn't think anyone would hear us.
You want to tell me what's going on?
Nic się nie stało, jak powiecie, o co chodzi.
It's really none of your business.
Chociaż widzę, że to jakaś jest spora awanturka.
Go back to the dorm.
Nie twój interes? No nie. Słuchajcie, jak kogoś budzą, to to jest zawsze czyjś już interes.
The man you met at the station, we got history.
Brody! Don't listen to her, Clem.
O.
She's acting crazy. She gets this way sometimes. She's just gotta tune it out.
Don't be afraid, Brody. Say what you have to say.
Dawaj, Brody, opowiedz, co tam się działo.
What history?
Chociaż nie powinniśmy też lekceważyć przywódcy, nie?
Marlon let him take the twins. Him and his people.
Co?
Brody!
Czyli ten typek... O kurde.
I thought they were killed by walkers.
<gasps> Ja pierniczę.
That's the story we told everyone.
Co się odwaliło? Co się odwaliło?
Because Marlon was so ashamed of what...
Co? O kurde, Marlon to jest świr, dobra. O nie, zabił ją? Uszkodził jej tutaj brew, tak?
Uh, what'd you say?
O nie. <gasps> Ja pierniczę, zabił ją. Przecież ta się teraz tak wykrwawi, że na pewno zginęła.
I'm sorry.
Shit! What have you done?
O shit. Dobra, wołaj, wołaj pomoc, wołaj pomoc, niech wszyscy się zbiegną. Szybko uciekaj stąd, zamknij ich w piwnicy czy coś.
It's gonna be okay. Promise. God damn it! Help! Did you say it, Brody? I told you not to say it!
Dobra, odsuń się od niej, na pewno.
Away from her.
Nie pomożesz w niczym.
Come on, Brody, come on.
No dawaj.
I mean it, Marlon. Step back!
Odsuń się.
Okay.
A tak ona się zaraz zamieni w ogóle w zombiaka i będziemy mieli przerąbane.
Just, just stay with her.
Kurde, bo obydwoje powinniśmy się odsunąć stąd.
There, there's a first aid kit down here somewhere, right?
First aid kit?
Apte... Nie, on chyba sobie żartuje.
It's me, Clem. Just, just stay still.
On chyba sobie żartuje. On nie poszedł po apteczkę, on poszedł po jakąś broń, mówię wam. Jak on chce pomóc na takie krwawienie apteczką, co on plastra przyłoży i dobra. Nikomu nie mówimy, nic się nie stało, dopóki nikt nie wie, nikt nie zauważy.
I, I, I can't see.
Clementine, remember?
Powiemy, że goliła brwi i się zacięła.
Clem, you're in danger.
Ja raz goliłem brwi i się zaciąłem.
You and A J both.
Resztę historii znacie.
What danger?
Mówiłem, że na schody upadłem.
Marlon will kill me if I tell.
He's scared. And when he's scared, he gets angry.
I'll deal with Marlon. I promise you that.
Widzę właśnie, co on odwala. Nie możemy tego tak zostawić po prostu.
Yeah, you will.
Że nikomu nie powiemy, nic się nie stało.
You're strong.
No przecież codziennie każdy prawie umiera od ataku lornetką, bo ktoś się wkurza, nie?
And he's not. If those raiders come back, Marlon said he'd let him
W sumie w naszym świecie taka jest codzienność. Przemoc domowa i tak dalej. Przerąbana sprawa. Reagujcie, jak jesteście świadkami albo coś w ten deseń. Albo kiedyś będzie was
take you
Take us?
dotyczyło. Od razu zgłaszajcie na policję.
to make him go away.
O nie, on słyszy.
Like he did. <laughs> Like he did with ten sisters.
O, w duszę. Nie, nie denerwuj się. Spokojnie, spokojnie. No i zamieniła się w zombiaka. Uciekamy stąd. Uciekaj.
Oh, fuck.
On teraz będzie próbował na nas walić? Czy będzie próbował nas zabić? Czy przyzna się do winy?
What the hell am I gonna do?
Mam nadzieję, że to trzecie. Co ja teraz zrobię? Co my teraz zrobimy?
She's gonna turn.
No niestety. Trzeba ją szybko dobić. Nie! Nie, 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 nie! Wiedziałem! Kurde! A to mogliśmy być my! A to mogliśmy być mi, my, kojarzy mi się z takimi memami romantycznymi, że tam na przykład się kotki dwa liżą, przytulają i wysyłasz komuś. A to mogliśmy być my. Nie, nawet nie pytajcie, ile jest ten Beata Kozidrak i Selena Gomez ma na skrzynkach odbiorczych ode mnie takich wiadomości. Podsyłam im na przykład kolby kukurydzy na polu i piszę, to mogliśmy być my. Oczywiście już teraz nie, bo jakby jestem z Sylwią, mam dwójkę dzieci, ale swego czasu byłem singlem przez długi okres, no to wtedy wiecie, no to wtedy tam próbowałem swoich sił za granicą, prawda? Tylko nie wiedziałem, jak jest po angielsku, to moglibyśmy być my, ale zresztą jakby, jakby się jej spodobał, to by sobie przetłumaczyła w translatorze.
I'm sorry.
Prze...
I can't let you talk to the others.
Nikomu nie powiem! Dobra, i ja bym nawet nie uwierzył w to.
Anyone! A J!
Przecież to wiadomo, że pierwsze co zrobimy, to wypaplamy.
Huh.
Ja pierniczę, jest szpara.
There's a gap. If I could find something really thin, I could force it in there and lift up the latch.
I ty w to wierzysz, wykałaczką chcesz to podnieść? No to jest za ciężkie. Ty ledwo to podniosłaś dwójką rąk, a co dopiero czymś tym.
Find anything in this dark. Yes, flashlight.
Latarka się przyda? A no tak, latarka się przyda, żeby widzieć, co się dzieje. Ja pierniczę, ona tam już pewnie czyha, przemieniona za zombiaka. Weź jakiś obuch, te krzesło czy coś. Gdybyśmy mieli tutaj młodego, to młody by się przez tę szparę przecisnął. Kurde. Weź jakiś łom. No przecież nie będziemy tam szli. O.
Się boję, ja pier... Nie wiem, czy ona tam dwójkę robi, czy się przemienia już w zombiaka. Dwójkę robi, dwójkę. Ustalmy, że dwójkę robi. Będzie nam łatwiej i lżej. Chociaż czekaj, jak łatwiej i lżej? Ona tam dwójkę robi, ja nie mogę tam iść. Co ja wstanę i... Przepraszam, ja tylko po latarkę, nie krępuj się. W sumie w ciemności łatwiej to przechodzi. Chociaż nie, jak ktoś mi zgasi światła, jestem w toalecie, przerąbana sprawa. Czasami jak jest takie ciśnienie mocne pod kebabem, to myślę, że mi aż oczy, wiecie, wybuchły od tego ciśnienia. Nie no, no ogólnie. Uważajcie, uważajcie. Nie gaście ludziom światła w toalecie. To jest najbardziej niemiły symbol. To znaczy, że kogoś nie lubicie. Dobra, tam jest latarka. Tu widzę, że coś jest. Drzwi na piętrze.
Wait, maybe.
Nie, one na pewno nie działają. Przecież ziomeczek by tędy wybiegł, nie? No właśnie.
Look at the signs.
Nie działają.
Must have the key.
Super, drzwi nie działają.
Damn it!
Za dużo grania w gry. Po prostu są zamknięte, się mówi. Po polsku. No jest latarka, świeci w oczy. A ta gdzie leży? Już słyszę, że syczy. Ona już jest zombiakiem. No, czasami po takim ostrym kepsiku to ja myślę, że już się w zombiaka przemienią. O nie! No to pozdro, poćwicz. Chłopie, rozładowuje nam się latarka. No to co, czekamy na dzień. Jak będzie dzień, to wtedy będziemy widzieć.
Is that a... Yes, this'll work.
Nie no, dalej to będzie ciemno. Okej, <laughs> okay, mamy linijkę i co, będziesz po palcach cisnęła? Zombiaka? Dostatecznie cienka. Czekaj, którędy się szło? Nie tędy, nie tędy, co ja, co ja, co ja? Nie tędy, tędy. Ja pierniczę, tędy pójdziemy. Kurde. Tędy na pewno się nie szło. Weź piłkę do siatkówki. Dostać z takiej piłki w łeb to boli. Może wystarczająco by zabolało, żeby zombie nie chciało nas zaatakować. Ja pierniczę. Że też mi przyszło grać w takie gry. Ja pierniczę. A mogłem odinstalować, powiedzieć, że komputer mi się spalił. Widzowie, już nie będzie więcej gier komputerowych. By uwierzyli. Nie idę tędy. Wyrąbane na to. Kurde. A nie, już myślałem. Jest przejście. Patrzcie, jak sprytnie. Wątpiliście w moją inteligencję? No to teraz macie. O kurw. Nie, nie. O kurde, nadchodzi. To, aha, dobra, dobra, strzałka. Ja myślałem, że coś się wysunęło, a to po prostu podpowiedź, co mam kliknąć.
Hold!
Nie wytrzyma. To kolejną, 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 albo przechodź tam. No nie, dawaj, szybko, uciekaj, uciekaj. Szybciej się czołgaj, co ty? Nigdy nie byłeś w wojsku? W sumie ja też nie. Ale kozak w necie. Wiadomo co w świecie. No nawalaj to teraz. Cyk, dawaj, dawaj, dawaj. O kurde! Co to strzeliło? Czy to piorun?
O ja pierniczę! Z wywiadówki wraca. Kurde, to... Kup, jest otwarte. Szybko wyskakuj, wyskakuj, wyskakuj. I zamykaj. Ale mamy nie, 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 nie. Czemu tak się czołgałeś? Ja pierniczę. Dobra, nie, trzeba sobie poradzić najpierw z tym zombiakiem. Nie pierwszy zombiak, jakiego zniszczyliśmy, nie? Cyk, cyk, pęc. Ładnie. Ja już wiem, jak się obchodzić z zombiakami. Przepraszam, proszę wybaczyć, proszę pani. Ja nie chcę tak kobiet. Proszę wybaczyć, proszę pani. <laughs> Proszę wybaczyć, to dalej nie usprawiedliwia mnie. Proszę wybaczyć, proszę pani. Proszę wybaczyć, proszę pani. Olipka. Właśnie sobie uświadomiłem, że YouTube niestety jest takim serwisem, który nie powie: dobrze, Jasiek, trochę krwi, tam mózg, nie szkodzi, nie szkodzi, trochę brutalności. Każdemu się zdarza. Możesz odpalić swój film od ośmiu lat, nie ma problemu. Śmiało, niech oglądają. Włączymy ci wszystkie reklamy, nie? Tutaj niestety będzie tak, że Janek, słuchaj, nie wiem, to być może jest ketchup, ale wyłączone zarabianie. Ale zresztą, osiemnaście tysięcy wyświetleń. Czy zarabianie dla mnie jest aż tak ważne? Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Niestety to koniec tej serii, bo nie, żartuję, żartuję. Zarabianie nie jest aż tak ważne jak moi kochani widzowie. Robię to dla was. Raz w roku. Co? Jasiek debil, Jasiek ham. Każdy sobie myśli w głowie teraz sam. O. I od razu się latarka naprawiła. Wystarczyło dwa razy walnąć i cyk. I baterie powróciły na miejsce. Ale tak szczerze, szkoda mi tej dziewczyny.
Put the gun down.
Natomiast, o kurde.
Get this fucking psycho away from me!
Niech teraz... Dobrze, dobrze, spokojnie. Jak ja uwielbiam tego młodego.
She's in the basement.
Jak ja uwielbiam tego młodego.
She murdered Brody.
Co?
What?
Wiedziałem. Ja pierniczę. Mój mózg to już dawno przewidział, przekalkulował. No przecież on będzie udawał. No nie przyzna się. Zabiję Brody. I zabiję też was. No bo celują w niego bronią. Ogólnie wszyscy mu bardziej wierzą, bo też jest przywódcą. Dobra, Clementine.
Is that blood on your face?
O? O nie, on ma tego psa.
Why Brody?
Did you see it happen?
Is she a walker now? That's bullshit, Marlon! Clem! You killed Brody. You hit her so hard, her head split open.
Musimy być stanowczy. Skoro mówimy prawdę, skoro się zawsze mówi prawdę, to trzeba być stanowczym.
That's a lie!
Nie można mu dać dojść do słowa, bo jeszcze
I saw you kill her!
What the hell is going on?
zacznie wymyślać.
Look at her hands! She's covered in Brody's blood!
Wytłumacz, że zamknął nas tam.
Jesus Christ, Clem, what did you do?
Linijką otwieraliśmy wyjście. O nie! O nie! O, w duszę, ja pierniczę! No to trzeba jeszcze raz porozmawiać z A J-em. Jak się korzysta z takich broni. Że on powinien cały czas mieć wycelowany.
We saved their lives when anyone else would have kept walking. We fed them. We kept them warm. And this is how they thank us? Guns being pulled and murder!
No teraz nawet jak uwierzą w naszą historię, to jesteśmy ogólnie na straconej pozycji, nie?
Them!
Z przyjemnością.
Fuck! Marlon! Jesus Christ.
Go ahead. You already took one life today. What's another one for the
Dobrze, dobrze. Jakbyśmy go zaatakowali, pies by się rzucił i tyle po nas.
pile? What's holding you back, Marlon? Cowardice? Guilt?
Musimy pamiętać o tym psie.
Or both?
O. Dobrze, na psychikę trzeba mu usiąść.
Brody told me Marlon was gonna give me and A J up to raiders in exchange for safety.
O kurde.
The same way he gave up Sophie and Minnie.
Raiders.
Oh my God.
Shut the fuck up, Clementine!
Let her talk!
Taka prawda.
Brody told me the truth, and that's when Marlon killed her.
Taka prawda.
Ah, come the fuck
Ale te burze nawala, ja pierniczę. Wyjdźmy może do budynku i przegadajmy jeszcze raz. Możemy się wszyscy tak samo ustawić, ale ja się boję, że zaraz w nas piorun walnie.
on! They only met up with these raiders because Clem insisted they go out there. Quite the coincidence, isn't it? Shame I don't believe in those. First thing she did was attack you, Ten.
O kurde.
Think about how scared we all were when the adults left.
No ma mocne argumenty.
I pulled us out of that fear. I gave us all courage again.
Ja pierniczę, mamy solidnie przerąbane.
Who are you all gonna believe, huh? Johnny come lately and her little fucking lunatic? Or me, your friend?
Uff.
She did help us get food. What good is food if a group of outsiders just gonna come along and take it?
You have to believe me.
Dobra, z nią mieliśmy dobry kontakt. W zasadzie z każdym z nich, z, Lu z Luisem też.
You don't! You met her like two days ago!
No Violet, co jest?
I don't know you, Clem.
Ja pierniczę, kurde. W sumie mogłem to ten przeliczyć sobie.
Not really. I'm sorry.
So you'll let Marlon shoot me? Seriously?
Don't let her get in your head.
On i tak strzeli, jak będzie chciał.
Hey, what Minnie wants you to do. She was my friend, too. So was Brody.
O, i obie wystawiłeś.
Clem, I...
Shit.
It will all feel safer once I pull this trigger.
Komu ufasz?
You were there that day those raiders came? He would have abandoned you too!
Taka prawda. Czy ufasz mu na tyle? O kurde. Ach. Staremu się należy harnaś po nagrywaniu, ja pierniczę. Ale żem to rozkminił. No tylko, że z tym nożem to akurat mogłeś od razu zadziałać i mu nogę, rękę to znaczy odrąbać.
Violet being difficult. Why am I not surprised?
Put down the gun now. We're gonna do this the right way.
Zanim podniesiesz tasek, to on cię nafaszeruje ołowiem.
Stand down, Marlon. Be reasonable.
Chociaż teraz wszyscy stanęli po naszej stronie. Gituwa, gituwa. Dobrze, uważaj tylko A J. O nie, pies, pies.
You don't get it.
O kurde.
You, you don't understand at all, do you?
Pies czuje agresję. Tylko psy mają różnie. Psy mają czasami tak, że dajmy na to, jak czują, że, że ktoś już jest słabą jednostką w stadzie, to wtedy rzucają się na niego. I tak może być teraz. Z drugiej strony może czuć, że przywódca jest zagrożony, ale przywódca nie jest na tyle silny, by utrzymać całe stado, więc powiem tak. W rzeczywistości pies by rzucił się na typa. Nieważne, czy to byłby właściciel, nieważne. Oczywiście, gdyby to był labrador, to by się rzucił i zaczął go lizać. Gdyby to był karmel, to by się rzucił i też by zaczął mnie gwałcić. Ale mówimy tutaj o takim psie, który jest y, taki bardziej jak wilk, bardziej dziki.
I'm trying to protect you!
Nawet jak się udomowi takie agresywne psy, no to mimo wszystko one dalej działają instynktami.
All of you! Every fucking one of you!
How does pointing a loaded gun around protect anyone? Brody's dead. Sophie and Minerva are gone. You suck at protection.
Shut your fucking mouth!
O kurde.
I made the right call. I saved the lives of everyone in this fucking school! They came back, I do it again!
Excuse me?
Uuu, przyznał się, przyznał się, jest!
I didn't realize we were so fucking expendable.
You told me they died!
Dobrze.
I had to save the rest of you, okay?
You gave my sisters away.
O, dobrze.
Why would you do something like that?
O nie. Nie strzelaj proszę do tego małego.
I trusted you, Marlon. They trusted you.
A real leader would have sacrificed himself.
Dobra, naciskamy na niego.
I wanted to get them. Stage some kind of rescue. Honest, Ted, I just couldn't.
Tak, nie mówiąc o tym nikomu, tak?
I was, was too afraid.
You killed Brody because she knew.
<laughs> I didn't mean to.
Ja pierniczę.
I didn't want this.
Ale dobrze, że się przyznał.
I wanted to save all of you.
Dobra, teraz musimy to wszystko uspokoić.
Sophie! Minerva!
Niech odda broń.
We can still fix this, Marlon.
Wyślemy go do lasu, niech idzie sobie gdzieś dalej. Nie będziemy go przecież zabijać, nie będziemy go atakować, zniżać się do jego poziomu.
It's going to be okay. We can make this right.
We'll help you.
We're all family here. The only one any of us has left.
Dobra, tylko uspokój pieska. O. O, duszę. Ja pierniczę. Puścił broń. Facepalma zrobił. Albo wycierał łzy.
I know I betrayed you.
Albo sam nie wiem.
All of you. Just let me leave. You'll never have to see me again.
O kurde, co z nim zrobić? Nie my powinniśmy decydować.
Let me become
My jesteśmy za krótko w tej grupie, żebyśmy, wiecie, decydowali o wszystkich.
bad memory. Just give me that.
Uważajcie, bo ten pies to jest...
Please.
Ja nic nie mówię. Niech się wypowiedzą inni. My nic nie mówimy. Dobrze.
You don't.
O kurde. Ja pierniczę. O w duszy. Za mocne.
What?
Za mocne.
I didn't hesitate.
O w duszę. To było za mocne. Ja pierniczę. Nawet ja, człowiek, który potrafi przewidzieć, czy będzie padać, czy nie, przestraszył się. Ja pierniczę. Kochani, ten odcinek był tak mocny, że aż głowa mała. Ja robię teraz tak, zatrzymuję nagrywanie i ślicznie wam dziękuję za oglądanie. Od razu lecę z drugim odcinkiem, więc się nie martwcie, będzie kolejny odcinek. Mimo wszystko chciałbym to podzielić na, wiecie, skończy się odcinek pierwszy, rozpoczynamy odcinek drugi, bo tam pewnie już wejdzie nowy temat, trzeba totalnie zresetować mindset. Więc yy, spokojnie, nie bójcie się, w opisie macie link do odcinka kolejnego. Proszę, od starego. Yy, możecie podziękować lajkami i subami. Dzięki wielkie, trzymajcie się, serwus!